Witajcie! Dziś zabierzemy Was do jednej z podkrakowskich miejscowości, gdzie czeka na nas całkiem spora szyba. W szczegóły wtajemniczy Was nasz zleceniodawca. Miłego oglądania!
Dzień dobry, witam serdecznie. Moje nazwisko Chęciński, jestem z firmy Alsal Spółka z o o. Mieścimy się w Niegoszowicach, to jest koło Krakowa. Zajmujemy się ślusarką aluminiową. W tej chwili mamy do montażu taką ciekawą konstrukcję słupowo-ryglową o również ciekawych wymiarach i, i ciężarze. Wymiary są trzy metry na pięć, yy, waga szyby tysiąc sto dwadzieścia pięć kilogramów.
Powolutku. Dobra, poczekaj, coś podłożymy, żeby to było w miarę... Dzień dobry, Biernat Mateusz się kłania, firma Progres Al. Na zlecenie firmy Alsal, producenta stolarki aluminiowej, wykonujemy montaż stolarki w domu jednorodzinnym w podkrakowskiej miejscowości. I jednym z ciekawszych elementów tej stolarki jest właśnie montaż szyby o wadze ponad tysiąca kilogramów. Jednym z większych wyzwań będzie przetransportowanie tej szyby z punktu A do punktu B.
Czekaj, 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 do góry.
Daj górę, daj górę!
Do góry.
Daj górę!
Czekaj.
Góra, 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 góra!
Po krótkiej chwili przeszło to nowa szyba znalazła się na miejscu szklenia. Zgodnie z przewidywaniami był to najbardziej czasochłonny etap dzisiejszych prac. Czas nagli, więc zaczynamy.
Wojtek, weź ode mnie.
Dobra, ruszyła. Mamy ją w powietrzu. Dobra, tu jest ok.
Ja tu mam dwadzieścia centymetrów górą. Tylko na tą nogę uważać.
Bo ją w sumie za jakieś trzydzieści centów dołem już trzeba będzie przełamać, nie?
Tak, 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 pewnie. Weź tam, Tomek. Przystaj sobie tak samo.
Tak, w takich mniej więcej równych odstępach zróbcie to, żeby, wiesz, jej gdzieś nie ciągnąć, nie?
Bądź
Trzymamy równo, żeby on widział, gdzie ona jest.
Czekaj, troszkę do ciebie.
Trochę do mnie.
Do mnie musi iść kapkę. No. Ja już mam w otworze. Siadamy powolutku. Ja mam. No i siedzi.
Tak oto tysiąckilogramowa szyba znalazła się na swoim miejscu. Jeśli też potrzebujecie profesjonalnej usługi mini żurawiem, skontaktujcie się z nami. A tymczasem nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i do zobaczenia w następnym odcinku.